O, uważaj, Zbyszek, bo ślisko.
To jest wojsko, policja. Wojsko wykradnie oczywiście wieniec. Oczywiście pokażę napis najpierw może, żeby nie było wątpliwości.
Nie możemy dopuścić do sytuacji, która się wydarzyła w USA. Nie możemy. Dlatego dość populizmu i propagandy. Czas na fakty. Publikacja raportu Macierewicza i jego konfrontacja z raportem Millera leży w najgłębszym interesie naszej ojczyzny. Dlatego wzywam władzę raz jeszcze. Opublikujcie raport, zanim wydarzenia w Polsce oparte na demagogii przybiorą postać wydarzeń z USA.
Niestety.
Jeszcze nie jest za późno.
I brawurowa akcja wojska, słuchajcie, we współ z policją. Wyrywanie wieńca. Tu obywatel leży. Będą go ciągnąć, kopać. O, teraz nie wiadomo, co zrobić. No brawo, brawo. Może za nogi ktoś podniesie. To żeby spodni nie brudzić. Tak, wyrywamy wieniec, wyrywamy, o. O. Na oczach policji, proszę zwróćcie uwagę, trzech żołnierzy kradnie wieniec.
Kradzież wieńca na oczach policji.
Udało się ukraść ten wieniec.
Brawo, brawo. Prawidłowe działanie.